Cześć, tu Bartek z Road Racing. Zapraszam serdecznie na relację z wyścigu w Złotoryi z, z cyklu Via Dolny Śląski Szosowy Klasyk. To jest konkretnie Szosowy Klasyk. Jest już po wyścigu, wracam z tego wyścigu. Piękna trasa. Maciek Grabek, organizator tego cyklu, robi trasę raczej nie robiąc tras na pętlach, przynajmniej tutaj w Złotoryi, tylko jest to mniejsza pętla na dystansie fan, większa na pro. Pagórkowata trasa, jeden bardzo duży pagór na dystansie pro, bo Lubiechowa, czyli konkretna góra taka stroma, dająca w kość kolarzom. Później na poprawkę był jeszcze Janówek. No, co mogę powiedzieć, to jest jeden z najfajniejszych wyścigów w cyklu na pewno i udany jak każdy wyścig robiony tutaj z tego całego cyklu. Zapraszam serdecznie. Nadmienię tylko, że jeden z moich kolegów, Łukasz, trzy dni temu mocno skręcił kostkę na meczu koszykówki i jakimś cudem zdołał się doprowadzić do ładu i wystartować w wyścigu. Mało tego, z kolarzy Road Racing prawdopodobnie był drugi na dystansie fan w swojej kategorii, czyli to jest bardzo wysokie miejsce. Gratuluję i zapraszam na film. Dawaj, Paweł! Ognia! Jeszcze kawałek, Paweł! Dawaj, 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 Sławek, dawaj! Dawaj, Łukasz! Bohater! Dzisiaj wywiady parami. Bartek, jakiś czas się nie ścigałeś, jak dzisiaj było na wyścigu?
No, wróciłem po pewnej przerwie. Fajnie było, bardzo fajny wyścig, bez napinki. Wielkie gratulacje i pochwały dla Krzyśka, który niesamowicie pracował dzisiaj na wyścigu, sprawił, że wyścig był ciekawy. Myślę, że bez Krzysia dzisiaj byłoby nudno, bo co Krzysiu atakował, gdzieś tam do, do, grupa się naciągała, robiło się tempo, ja tam z tyłu czasami miałem problemy nawet, żeby utrzymać koło, ale dochodziłem.
To się grupa naciągała. Uhu, aż tak?
E, <laughs> Krzysiu, Krzysiu mocno pracował.
Taki był plan. Taki był plan na dzisiaj.
E, no tutaj troszeczkę zepsułem końcówkę, bo nie wiedziałem, że jest taki mocny zakręt, dziewięćdziesiąt stopni przed, przed tą sztajfą i tam sporo straciłem, więc już nie miałem szans dogonić, ale generalnie jestem zadowolony jak na pierwszy start.
I stromo mega. A jak miejsce? Patrzyłeś?
Gdzieś w okolicach pierwszej dziesiątki, ale
To nie jest źle, jak na pierwszy start. Przypomnę wszystkim widzom kanału Road Racing, że główne treningi Bartka to dojazdy do pracy. Generalnie poza tym... Aha, i powroty, przepraszam, jeszcze powroty.
i powroty.
Jak to trzeba wrócić.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, Krzysiu, jak się jechało dzisiaj? Piąte miejsce, czyli całkiem nieźle.
No, ja wyko... Piąte miejsce, tak chyba dobrze policzyłem.
Ja wykonałem swój plan. Nie miałem dzisiaj w planie żadnych tutaj jakichś zwycięstw tego wyścigu, bo wiedziałem, że ta, ta końcówka nie jest dla mnie.
Tak?
Ale chciałem sprawdzić, no jednak troszkę za sztywno tam, no tam nie wiem, no jak nie więcej.
Jednak tam trzeba trochę może i mniej ważyć. No, dziesięć, tam jest dwanaście procent. Jak nie więcej, dokładnie.
Momentami mogło być więcej, jeszcze po bruku to wiadomo, troszkę jest ciężej, ale
Jak się sześćdziesiątki dzisiaj na płaskim etapie spisywały i kontynentale?
no jak zawsze, jak zawsze bardzo dobrze.
Wyścigowe? I Bartek też na wyścigowych konti.
Plan wyścigowy został spełniony, chciałem zrobić ten wyścig trudnym, Wy, chyba był trudny, tak.
I zrobiłeś. To dobrze, no to się, to się cieszy, to się ceni. Dobra. Dobra. Panowie, koniec wyścigu w Złotoryi po pięknej trasie. Paweł, jak było? Drugie miejsce, no to też jest sukces, powiedzmy.
Drugie miejsce, ale wszystko dzięki Sławkowi. Sławek na koniec na zjeździe wyprowadził mnie idealnie.
Tak, Sławciu?
No, robota jak z propeletonu.
O, to super.
A ja też bym cię wyprowadził wcześniej, tylko mogłeś się powiedzieć.
Sła- Sławciu, nawijaj, jak to było?
Cztery kilometry właśnie do mety, tam na prostej z Zagrodna podjechałem do Pawła. Ja czuł, nóg nie, nie miałem dzisiaj, żeby tu walczyć, więc stwierdziłem, że Pawłowi pomogę. No i wyprowadziłem go tam dwa kilometry przed metą na drugie miejsce.
Czyli spokojnie ten zjazd tutaj do torów zjeżdżałeś.
Na zjeździe po prostu kita, ja pierwszy, Paweł drugi, a później już Pawła zostawiłem, on już robotę swoją zrobił.
Tak. Cały czas od początku zjazdu do kostki Sławek cały czas jechał pierwszy, ja za nim. No i później już finish.
Tak? A, to, to się chwali. Tego nie widziałem, ja widziałem tylko górę. Pojawiłem się tam trzy sekundy, zanim Paweł wjechał. Ale no, jest pewien charakterystyczny element ubioru Pawła, <laughs> po którym każdy go zawsze poznaje. Okej, gratulacje chłopaki, bardzo fajny wyścig, bardzo mi się podoba i pogoda dzisiaj dobra, nie?
Tak. Tak, fajnie.
dwadzieścia i pół stopnia.
Cieplutko, fajnie.
Dobra. Dawaj Tomek, dawaj do przodu się przesuń! Cześć Kamil, jak tam dzisiaj na wyścigu? Opowiadaj.
E, no szybki wyścig od startu.
Chyba, przepraszam, czy uciekałeś od samego początku?
Na... Dokładnie.
Czyli dobrze cię widziałem. Widziałeś mnie za zjazdem?
Tak. Tak, tak.
No właśnie.
Uciekałem właśnie tutaj, Kasper taki e, przyjechał dzisiaj razem chwilę. E, potem puściłem, on odjechał, no i cała grupa jechała. Wszystko się rozegrało dzisiaj na sztywnej ściance w Lubiechowej. E, no i co, zabrakło dosłownie mi gdzieś około trzech sekund, żeby się utrzymać za trzema zawodnikami. Potem około czterdzieści kilometrów sam ich goniłem. Tak pierwsze dziesięć kilometrów taka przewaga około dziesięć sekund była. Więc jeszcze nadzieja była, no ale samemu było dużo pod wiatr na początku właśnie. No nie dałem rady, potem już jechałem swoim tempem te około czterdzieści kilometrów. No i dojechała mi grupka właśnie z Witem. Już razem fajnie współpracowaliśmy, próbowaliśmy fajnie z Witem atakować, bo było nas dwóch, a łącznie czterech w ucieczce. Więc fajna dzisiaj współpraca z Witem też szła na koniec, taka niespodziewana. No i na końcu finisz, jako że się dobrze czuję na tych finiszach, no to na spokojnie tutaj E, wygrałem ten finish z grupy.
To już depnęłeś.
Jestem w sumie zadowolony, bo
No ale jednak postawienie na trasie wyścigu takiej lubiechowej to jest konkretna przeszkoda, nie?
jest, jest, oczywiście, no tak, no ja ostatnio jakoś tak coraz mniej te góry lubię, e, ale inne priorytety.
Tylko mi nie mów, że jesteś za gruby, dobra?
No, no powiem już, się to liczy mocno teraz u nas w kolarstwie.
<laughs> No nie.
E, no też mam inne cele po prostu teraz, ostatnio, ostatnie lata chcę jakby bardziej na płaskich wyścigach coś zdziałać, bo kiedyś właśnie na tych górach lepiej jeździłem, a teraz chciałbym na płaskich.
Ciekawostka, że dzisiaj jeździsz na swoim białym T C R-ze, na maszynie, którą kiedyś testowaliśmy na kanale.
Tak, dokładnie.
Yy, I na takie górki wolisz yy, lekki rower od Gianta.
Tak, no dokładnie, teraz troszeczkę było górek, więc jeździłem więcej na tym T C R-ze. Fajnie się jeździ, ale znowu teraz jakby wskakuję z powrotem na Propela.
Dobra, spoko. Krótki wywiad jeszcze z widzem kanału Road Racing. Jak dzisiaj było na wyścigu w Złotoryi?
No było fajnie, cieplutko, ale ciężko. Podjazd dał w kość, nogi utwardził.
<laughs> A na jakim przełożeniu go jechałeś?
No ale ważne, że bezpiecznie, B H P.
To twoja...
Wszystko, wszystko było wrzucone.
Wszystko wrzuciłeś.
trzydzieści osiem z przodu, trzydzieści z tyłu.
Uuu, no to już jest naprawdę nieźle. Ale Złotoryja to są takie, takie ściganie po pagórkach i jest to bardzo malownicze. Tutaj odbywały się też Mistrzostwa Polski na szosie i to chyba parę razy.
Nie, bardzo fajna trasa, trasa super, bardzo dobrze zabezpieczona. No, bardzo nam się podobało.
No i super.
Jesteśmy zadowoleni.
I o to chodzi.
Dojechali bezpiecznie, także to jest najważniejsze.
A ja się cieszę, że będziesz dzisiaj na filmie z wyścigu w Złotoryi jako widz kanału.
Też się bardzo cieszę. Pozdrawiam Road Racing.
Dzięki, trzymaj się, hej.
Na razie.
Yy, Spotkała cię dzisiaj na wyścigu bardzo nietypowa przygoda. Co się wydarzyło?
Nie wiem, tak gdzieś koło dziewiątego kilometra nagle zaczął mi strasznie szumieć. Strasznie szumieć, zacząłem mi, mi yy, przednie koło.
Borek! Marcin, jak poszło?
I ten, no i w sumie nie wiedziałem, co się dzieje, przestraszyłem się, spytałem się, co jest, a nagle gościu z tyłu krzyczy, że klocki wypadły. Mówię, jak?
Ja pierdzielę.
No i tyle, no.
Ale to znaczy, że warto sprawdzać tą śrubę, czy ona jest dobrze dokręcona i mieć takie zabezpieczenie w niej w sumie.
I powiem ci, że nigdy w życiu nic tu nie robiłem, zawsze było dobrze i nie byłem przyzwyczajony, nie?
Mogło tego... No tak. Zdarza się. Ale mimo tego dojechałeś w pierwszej grupie, na jednym hamulcu. A były dzisiaj takie zjazdy, że sześćdziesiąt na godzinę pakowałeś.
Ale powiedziałem, że ten, że mam kibiców na trasie, Hania jest na górze. Ja nie mogę ich zawieźć, muszę jechać.
A to jest kibic Romka. Cześć.
Hania jest na górze i powiedziałem, jadę i już potem jechałem, uważałem na zjazdach, tam gdzieś, jak już byliśmy w odjeździe, to mówiłem do chłopaków, że nie mam hamulca, uważajcie.
Tak jest.
Bo tak naprawdę lepiej by było stracić tylni hamulec, nie?
Yy, staram się zjechać pierwszy. Gdzieś tam ten machałem, no i, i udało się.
Przedni ma większą moc.
Generalnie też wiedziałem dokładnie, znam tą trasę bardzo dobrze i wiedziałem dokładnie, które zakręty są mocne, które słabsze. Gdybym nie wiedział, to byłoby dużo gorzej, tak wiedziałem, więc spokojnie.
No i git. To ca- całe szczęście, że się wszystko dobrze skończyło. Rower się naprawi i widzimy się na czasówce kolejnej.
Dzięki, Bartek.
A i w ogóle zapraszamy naszych widzów gdzie?
Zapraszamy do, yy, do Osiecznicy.
Osiecznicy.
<laughs> Przepraszam, trochę jestem zmęczony.
Tak jest. <laughs> Zmachany. Podpowiem wam tylko, że Romek zajmuje się naszymi nagrodami, tymi pięknymi z drewna, które już niedługo zobaczycie. Kolarz, którego znacie z ostatniego testu Ridleya, Wit, dzisiaj na szosie, a to jego szosa.
Cześć.
Teraz to już nie tajemnica, co to za dwa rowery ma. Ma rowery dwa tej samej marki, czyli Treka.
Tak jest.
Yy, Wit, jak dzisiaj się jechało?
E, spoko początek, strasznie szarpane tempo. Później Lubiechowa, tak jak myślałem, górka wyjaśniła wszystko, zostaliśmy we czterech. E, jechaliśmy na zjeździe razem. Niestety jeden, jeden gościu, e,
Obróć się troszkę w tą stronę, żeby, żebyś miał mniej cienia na twarzy.
spoko.
O, dobra.
Jeden gościu się na piachu strasznie wywalił, jechaliśmy we trzech. Doszliśmy Kamila, no i już później po zmianach we czterech cały czas sukcesywnie, dobre tempo, równe. E, no i skończyłem ósmy, Kamil piąty, ale trasa naprawdę trudna, ale pogoda chociaż fajna, także
Coraz lepiej, Wit.
coraz lepiej.
Pierwsza dycha w mega... Bo też trzeba sobie wyjaśnić jedną rzecz. Dystans pro jednak różni się istotnie poziomem sportowym od dystansu fan. Z całym szacunkiem dla chłopaków z fana, ale no na pro jest trochę ciężej, nie?
Dokładnie, no widać to po watach. <laughs> E,
Chociaż powiem ci, że ten pan tutaj, o ten, trzysta sześćdziesiąt watów znormalizowanej mocy z całego wyścigu.
dwieście dziewięćdziesiąt średnia.
Ile?
dwieście dziewięćdziesiąt.
A, dwie, a jednak dwieście dziewięćdziesiąt.
Średnia, średnia.
Średniej, a znormalizowanej N P?
trzysta sześćdziesiąt.
trzysta sześćdziesiąt.
ja znormalizowanej dwieście dziewięćdziesiąt jakoś, także też nie jest źle.
Też nie jest źle, ale jesteś chyba trochę lżejszy od yy, Krzyśka.
Chyba tak.
Dobra, Wiciu, co następne?
Co następne?
Czasówka.
Yy, prawdopodobnie Puchar Lata na torze.
Czy coś jeszcze?
Możliwe, że Puchar Lata Superkolarski czwartek, ale jeszcze zobaczę. Yy, ale na pewno na nasze Mistrzostwa Klubów zawodni, tak?
Aha, ale w Poznaniu na torze. No tak, mistrzostwa czasowe klubów.
To...
Ty wiesz, że tam są mistrzostwa czasowe klubu, Krzysiu?
Gdzie?
W Zawoni, w jeździe na czas na zwykłych rowerach.
No dobrze.
I są nagrody na imprezie integracyjnej Road Racing później rozdawane.
A, naszego klubu, tak? To ja wiem, wiem, to ja wszystko wiem.
Naszego klubu. No. Ale to Krzysiek mówi, że ci nie popuści.
Nie ma szans.
Chociaż będzie jechał na pro, ale będziemy czasy jakoś... Nie, nie będziemy w stanie porównać, bo są dwa różne dystanse.
Ko- koła ma wyższe, to są szanse.
Myślę, że tu nie o koła będzie chodziło. <laughs>
Dobrze.
Dobra, okej, dzięki Wit i powodzenia w następnych wyścigach.
Dzięki wielkie. Powodzenia, dzięki.